A B Możliwości i Rozwój to konferencja dedykowana do kanału S M B w Polsce. W tym roku gościliśmy w Krakowie. Rekordowa ilość uczestników, ponad trzysta pięćdziesiąt osób, przedstawicieli resellerów, vendorów i pracowników A B. Konferencja pod hasłem Twój ruch, zbuduj swoją przewagę w świecie I T. Jest to doskonała okazja do tego, żeby spotkać się na żywo, porozmawiać o najnowszych trendach na rynku, wymienić się doświadczeniami i przede wszystkim zbudować nowe relacje w świecie biznesowym, w świecie I T. Bardzo dziękuję wszystkim partnerom, resellerom i vendorom za wyniki, które wspólnie osiągamy. Ten rok to ponad piętnaście miliardów obrotu w całej grupie A B. Pokazujecie, że jesteśmy dystrybutorem pierwszego wyboru, liderem. Ogromnie Wam za to dziękujemy i przy tej okazji chcę jeszcze raz podziękować za wszystkie wyróżnienia i nagrody, które dzięki Wam otrzymujemy. Dziękuję, że to doceniacie. Podczas wydarzenia miały miejsce dwie debaty, które poruszały dwie niezmiernie istotne kwestie dla branży. Pierwsza dotyczyła strategicznego miksu, czyli cena, produkt, y, i dodatkowe usługi, natomiast druga dotyczyła ewolucji w rynku I T. Mieliśmy szacowne grono ekspertów. Y, z A B reprezentował, y, Zbyszek Mądry, wiceprezes, Della reprezentował Dariusz Piotrowski, H P E było reprezentowane przez Kingę Piecuch, a dywizję Samsung Memory reprezentował Maciej Kamiński. W tym szacownym gronie mieliśmy okazję posłuchać bardzo interesujących, y, informacji na temat tego, co się będzie działo w najbliższej przyszłości, ale też pewnych kulis rynku. Pierwsza debata, y, dotycząca strategicznego miksu poruszała bardzo dużo obszarów związanych z E S G. Widać, że to jest temat, który w najbliższych miesiącach, latach będzie dominował w branży. Wszyscy się na niego przygotowujemy, zarówno od strony vendora, od strony dystrybutora i od strony resellera. Dlatego też ten temat w dużym stopniu zdominował debatę, ale nie tylko. Rozmawialiśmy o tym, jak nadchodzące generacje będą zmieniały postrzeganie rynku I T, jak będą zmieniały modele sprzedaży, więc bardzo wszystkim uczestnikom dziękuję. Chciałabym bardzo serdecznie podziękować całemu mojemu zespołowi. Wszyscy wiemy, że tak naprawdę biznes prowadzą ludzie, a ja mam ogromną przyjemność pracować ze wspaniałymi ludźmi i całym moim wspaniałym zespołem. Bardzo dziękuję. Serdecznie chciałabym podziękować zespołowi marketingu za tak profesjonalne przygotowanie całego eventu.
Oczywiście dziękuję wszystkim partnerom i dziękuję vendorom za to, że jesteście z nami i za to, że razem budujemy wartość rynku I T w Polsce. Jako dystrybutor pierwszego wyboru chciałabym bardzo serdecznie zaprosić do współpracy z nami. Wiemy, jak bardzo ważne jest bezpieczeństwo biznesu i dlatego też mamy dla Państwa całe portfolio rozwiązań, które możemy zaproponować po to, żeby razem wspólnie rozwijać nasz biznes. W tym roku A B Możliwości i Rozwój to rekordowa ilość uczestników i jestem przekonana, że w przyszłym roku pobijemy tą frekwencję. Już w tym momencie zapraszam na wspólne świętowanie w przyszłym roku. Do zobaczenia.